Witam w moim pierwszym poradniku Minecraft. Dzisiaj wymyśliłem windę. Może komuś się spodoba. Oto ona. I działa następująco. No, widzicie, obojętnie jak zejdziemy, tak jak drabinka wszędzie. O dobrze, i zaczynamy tak.
Wziąłeś do kaczki
Przygotowujemy sobie...
Nie tak, tą dziurę zrobić, tak. Ja tu mam nóż, przekroję.
Tak, przygotowujemy sobie 2 razy po 64 drabinki. Możemy mieć nawet więcej, bo raczej się przyda więcej. I robimy tak.
Nie zbiga ci.
Kopiemy 4 na 4.
Ja to wziąłem.
Dobra, i zaczynamy. No to troszkę potrwa, ale efekt będzie cudowny. Możemy nie kopać całkowicie do końca. Ja wykopię tyle na razie. I robimy tak, po wszystkich stronach. W wersjach starszych, na przykład 1.3, można robić co dwie drabinki, ale ja w wersji 1.5 tak nie mogę. Dobrze, i to samo robimy po drugiej stronie. No dobrze. Pom, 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 pom. Perereram, pereram, pereram. No. I widzicie, mamy gotową windę. Obojętnie jak zejdziemy, skoczymy i tak dalej.
Delikatnie z tym szkoły
Można ją też stuningować na różne pomysły. Dobrze, teraz pokażę windę numer 2.
To są białe, a mojego
Tak zwana winda wodna. Skaczemy do wody. Potem idziemy na górę. <laughs> Idziemy tutaj. I spacją do góry. Za chwilę pokażę. Oj, ktoś we mnie strzela? Aha, to moje te dyspensery. Zobaczymy, co upolowały. Ktoś mi tu wszedł na dyspensery. No, dyspensery tak sobie ułożyłem. Kto wejdzie, to je podpali. Oj. O, widzicie? Jak gram na Peaceful, mi się życia dopełniają. I jest dobrze. Winda numer 3. Też winda wodna. No i bierzemy sobie łódeczkę. Kładziemy ją tak i wbijamy.
Nie?
No i płyniemy. Szybko spadamy w dół. No. I też mam do bedrocka. Jak wpłyniemy w to, ten wodospadek. Utknąłem. Shit. Szybko do tyłu. No fast, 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 fast. No ja tam biorę nową. O, weszło. <laughs> Dobrze. Teraz jak wejdziemy w ten strumyk, to nas o tak weźmie do góry fajnie. Jak widać, bardzo szybko. To najszybsza z wind. No. Wyskakujemy, możemy rozwalić, no. I tak dalej. No. Tam jest moja łódka, to jest moja wieża, tam jest moje miasto. Dziękuję i do zobaczenia wkrótce.